Take some venom and accept that you won't see Nazareth. The rainbow is your home. Warrior sent to Milky Way, U F O shooting gamma ray, the riot of destruction. Watch the rock bitch go down and vixen spread. When the priest kill the maiden in the
O, to jest zaznaczone ewidentnie to. Dobra. To se przebadam. A wiecie, nawet żeby było, to ja zaczekam do południa. dziesiąta pięćdziesiąt pięć to godzina. Czekam do południa. O, proszę bardzo. Mapa. Naprawdę pojawiła się mapa. Jej! Dobra. I teraz gdzie ja mam się udać? Piukanda. Ale ja tam łaziłem. Jaskinie pod jeziorem Aurius. Porzucona kopalnia. Dobra. No to widzę, że zaczynamy przygodę taką fabularną, fabularną. Pewnie zapewne trzeba będzie się przebić przez... Goblin, spadaj! Le- leci za mną ten głupek. Mam nadzieję, że koniem wjadę. To to się okaże koń terenowy. O, to jest jakieś obo... What the, what the, what? Nie wiem, co to jest, ale mnie interesuje, ja to chcę. Tak. Co to jest za jakiś D? Dobra, koniu.
A, dobra. Jezioro jest na dole. Jak zjechać, żeby nie zabić konia? Wilk za mną jedzie for real. Tam jest coś. R. Giń, padalcu. Dobra, to zrobię szybki zapis, tam są jakieś jaskinie. Dobra. Łuk. I zbroja z kameleonem. Kurde.
Die, unbeliever! Die, unbeliever!
Unbeliever. No, jakoś bardzo mocno mnie nie zranił. Klucz do kaplicy Dagona. Coś tu jeszcze może być? W sumie many mam dużo, także spoko. Mogę poczarować.
What's that?
You cannot
For Lord Dagon!
sub.
I do not fear death. Die, unbeliever!
Dobra, po co masz miecz?
Yeah! Oh! Uh. For Lord
Kurde, nie wiedziałem, że tu jest jeszcze jakiś typek. A, jakiś typek! Dwie sztuki złota, buty. Dobra, dziękuję. Jestem trochę ranny, ale to... Tam z tym da się powalczyć. Do otwarcia bramy potrzebna, potrzebny jest klucz. Dobra, ranny jestem, ale tam nie problem, oni za bardzo jakoś mi, widzę, nie zagrażają. Dobra. Ło!
You are.
Akolita. Mam za mało many, nie.
You are weak like the gods.
Trafi go, trafi go, trafi go, trafi go, trafi go. God damn it. Dobra, I don't care w sumie. Okej, tu mogę iść tak, tu mogę iść tak, dobra, ale ja na razie chcę zabić tamtą kolesiówę. Kaplica Dagona. Gdzie ona spieprzyła? Dobra. Widzę, że nie ma wyboru, ja po prostu pójdę tam. Nieważne. Już trudno i się zda.
You are weak like the gods you pray to.
Spadaj, kobieto. Pieśń przywołania. Można sprzedać. Komentarze brzasku. Można sprzedać, a to wezmę. Nie miała kaptura asasyna. Nie była asasynem. What the fuck? Boże, Wolverine! Tylko czemu on ma cztery ręce i topór? Kawał sera i jabłko wezmę, ale to, to po co mi to? F pięć. Dobra. Zbroja z kameleonem.
Tu widzę, już nic nie ma. Gruszka. Czyli ogólnie składniki alchemiczne. Komentarze brzasku. Weź. I weź. I to będzie można sprzedać. Bogowie i kult. Nie wiem, co to jest. Dobra. Nieważne. W sumie mogę się przespać tą godzinę, sobie odnowić życie. No, proszę bardzo, dobra. Szybkość, inteligencja i osobowość, a niech tak będzie. Awans na poziom dziesiąty. Dobra, jeszcze mogę awansować. Nie, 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 nie. No, nie, teraz mam jeszcze więcej życia. Do I have? Yes. Yes, my love. Mam jeszcze więcej życia. Tu już byłem. Przy tym Wolverinie czterorękim z toporem. U, klucz Dagona. Tam mogłem jeszcze iść, ale tam w sumie było... Okej. Okay. Dobra. Tu już mam nadzieję wrogów nie będzie.
Praise be.
Dragon's throne is empty, and we hold the Amulet of Kings. Praise be to your brothers and sisters. Great shall be their reward in paradise.
Praise be.
Mogę go zabić?
Hear now the words of Lord Dagon. When I walk the earth again, the faithful among you shall receive
Zapiszę i go zabiję.
your reward, to be set above all other mortals forever. As for the rest,
On się, on, on tak się teleportuje. Kurde. Przede wszystkim tak, wstań. O ja pierdolę.
Praise be. Lord Dagon will welcome your soul in oblivion.
Ja stąd spierdzielam. Teraz spieprzam, spieprzam, znowu spieprzam, kurde.
Nie lepiej włączyć Godmoda?
Nie. Kurwa.
Gdzie ty jesteś?
Jak ja mam stąd uciec?
Co? Gdzie ty jesteś?
Ile w ogóle ich tu jest? Jeden! Przecież ja cię mogę zabić.
Czemu jesteś niewidzialny?
For Lord Dagon! Yeah!
Robisz ścieżkę fabularną, czy co?
I do not fear death.
Co?
Co?
Die, unbeliever!
Ścieżka fabularna już, czy jeszcze jakieś łażenie po portalu?
Yeah! Die, unbeliever! I do not fear death.
No to jak nie boisz się śmierci, teraz cię dosięgnęła. Kurde, ale mnie po prostu poharatał ten skurwysyn.
Co go tak nie lubisz?
Bo mnie zaatakował.
Dziwisz się? Uwaga. Z trzech ich tam jest.
Dobra. Zrobiłem co mogłem, teraz spieprzam. Nie chcę mieć na głowie tych debili. No. Jak ja mam spieprzyć stąd? Nie mówcie, błagam, nie mówcie mi tylko, że ja mam uciec tamtędy.
Hej. Co?
Ła.
Be glad you will not live to see the day Lord Dagon.
Ja odkurzałem!
For Lord Dagon!
Teraz muszę wydostać się.
Be glad you will not live to see the day Lord Dagon walks the earth.
Uciekaj, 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 chłopie, uciekaj, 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 kur. Zakartowali. Boże, Jezus.
Oh!
Plecaku, skarpety. No przecież to tragicznie wygląda, Jędrek. Co? O co chodzi?
The time of cleansing is
O co chodzi?
Ojca kręci.
Było odkurzane?
Kręci.
Co?
Nie kręci.
Co kręci?
Było odkurzone, mówiłem ci przecież.
A skarpety leżą na środku. To jak było odkurzane? Pominąłeś skarpety? O co chodzi? A tamto?
almost here!
To ja nie wiem, czy było odkurzane.
Die, unbeliever! For Lord
Be glad you will not live to see the day Lord Dagon walks the earth.
The dawn is breaking! Oh! Die, unbeliever!
The time. Die, unbeliever!
Yeah!
I give up!
Be glad you will not live to see the day Lord Dagon walks the earth. You are weak like the gods you
Ja trafiłem chyba.
Only the chosen will survive. Lord Dagon will welcome your soul in oblivion. Paradise awaits me. I do not fear death!
Dobra, kurde, zginęło to w końcu, Boże. Gada to od rzeczy, nie da się zabić. Cholera jasna. Możesz, Boże. Jak ja mam się stąd wydostać? Ale ci się podobno poddała. Nie ma, kurde. Por. Super. Najbardziej przystosowana do walki osoba w tym towarzystwie. W pięć zapis. Gdzie ja mam? A, patrzcie, tam można wyjść. Że tu, czy nie? Wyżej. Boże. Dobra, wrócę chyba do tego, do tej świątyni i kończymy, bo jak ja się namęczyłem, to i to jakaś masakra była.
Jak tutaj jeszcze ktoś będzie, to ja normalnie zginę. Dobra. Kurde. No, wonderful.
The dawn is breaking! For Lord Dagon!
Ja tu zginę. Zginę zaraz. Dobra. Dobra. Zginąłeś, skurczybyku. God damn it. Ile ich tam jeszcze jest? Dobra. Jeszcze mogę w sumie się trochę uleczyć magią. Leczenie ciężkich ran. Nie no, nie mogę się uleczyć magią. Mam za mało many. Super. Absorpcja zdrowia to jest pochłanianie zdrowia, tak? Dobra, no to nie, jak nie, jak mam za mało many, to mam za mało many. Trudno. O nie.
Only the chosen. Die, unbeliever!
Spadajcie ode mnie, dzieci Boże. Jakieś dzieci wojny, kurde.
For Lord Dagon!
Ja pierdzielę, ale ten kompleks jest wielki.
Cannot escape the Master's vigilance.
Super. Fakt, że źle poszedłem, na pewno mi pomoże. Ja pierdzielę, jeszcze więcej was. Oni sobie tej kurde jaja robią, tak? Będzie mam jakąś jeszcze dużą miksturę leczenia. Mikstura leczenia. Leczenia zatrucia. Wonderful.
Dzieci, idźcie ode mnie. Dobra, niedaleko. Niedaleko, dasz radę. You can do it.
The Lord Dagon!
Super. Nie no, bez kitu. Czy mam się, czy ja mam, czy mam się teraz uleczyć? To nie kondycji, kondycji zdrowia.
The dawn is breaking! For Lord Dagon!
Dobra, jak mogę, to ja będę uciekał dalej. Widzę światło! Uciekam, uciekam, uciekam. Nie! Boże, woda, woda, woda. Tylko woda mnie obroni. Skacz, cholera! Dobra. Dobra, cholera. No nie, no bez kitu. Dobra. Uff, no. Po prostu zrobiliśmy taką rozróbę, że ja nie mogę. Ale dobra. Zapis. Dobra. Udało się, dobra. Świątynia Władcy Chmur. Dobra.
Jafar po prostu osobiście cię zamorduje.
Thank Talos you've returned safely. Do you have the... Please tell me you have... Ah, good. You should... He'll be in the great...
Mam dobre wieści do kurwy nędzy.
Ah, you're back. I can see you've had bad news. By the Nine! Such a thing is dangerous even to handle. Forgive me. You were right to bring it. I don't...
Jak dobrze, że zapisałem, bo po chwili po prostu gra mnie stwierdziła, że się wyrzuci.
Ah, I can... By... I, I suspect that the secret of how to... But I will need time.
Kamoleckiego raju.
In the meantime, you... I put aside the dark arts when I became a priest. The god... Perhaps I may...
Szpiedzy.
This... I... It is now... And
O co chodzi z tymi szpiegami?
I hope to have at least part of the mysterious...
I hope Martin knows... Ah, yes, I hope you can help. The gate guards have reported I cannot leave Cloud Ruler undefended while my men search... Thank you. Captain.
Dobra.
I'm counting on you to eliminate those spies.
W takim razie dziękuję wam za dzisiejszy odcinek, za oglądanie, za bycie ze mną przez ten cały czas i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, na razie!